To były pracowite dwa lata.
Na początku było nas niewiele.
Spotykaliśmy się co miesiąc.
Zorganizowaliśmy wiele akcji.
W sekcji muzycznej przygotowywaliśmy piosenki, które będą ubogacać wszystkie nasze spotkania.
Staraliśmy się zaangażować jak najwięcej osób.
Spotkania mające przygotować nas duchowo dobiegły końca.
dwudziestego lipca do naszego miasta przyjedzie blisko dwustu pielgrzymów z zagranicy.
Do Światowych Dni Młodzieży pozostał niecały miesiąc.
trzeciego lipca o piętnastej widzimy się na placu Jana Pawła drugiego.
Chcemy pokazać Wam efekty naszej długiej pracy.
Przygotować Was na lipiec.
Dostarczyć dużą dawkę informacji.
Zobaczyć, że możemy na Was liczyć.
Dajcie się nam zaskoczyć!
Moi drodzy, to będzie wielkie wyzwanie dla nas wszystkich, dlatego bardzo serdecznie Was wszystkich też do tego zapraszamy, byście się włączyli już trzeciego lipca, godzina piętnasta, plac Jana Pawła drugiego. Widzimy się, działamy. Papież Franciszek prosił, zróbmy raban, chcemy ten raban zrobić wspólnie. Do zobaczenia.
Czekamy na Was!